Wytwórnia Pasz Lira. Wytwórnia Pasz Lira jest polską rodzinną firmą założoną w 1996 roku. Działa zgodnie z zasadami dobrej praktyki produkcyjnej oraz z dobrymi praktykami biznesowymi. Aby sprostać rosnącym wymaganiom rynku i konkurencyjności, firma inwestuje w nowoczesne linie technologiczne do obróbki surowców i produkcji pasz. Dzięki innowacyjnej technologii powstają produkty nowej generacji. Lira to więcej niż pasze. Dlatego polityka jakości firmy nie kończy się na sprzedaży klientom produktu finalnego. Wytwórnia Pasz oferuje szeroko rozumiane doradztwo żywieniowe, hodowlane, weterynaryjne i z zakresu rozrodu. Od pierwszych dni działalności firmie przyświeca motto Wysoka jakość za rozsądną cenę. Na każdym etapie produkcji i dystrybucji spółka dba o zachowanie najwyższej jakości, bo jakość pamięta się o wiele dłużej niż cenę.